Jestem Amichaj Chikli, witam w programie.
Miło być z tobą.
Dziękuję, że jesteś z nami. Chciałabym poznać twoją opinię o sytuacji w Iranie.
Oczywiście.
Jesteśmy już od kilku dni świadkami bezprecedensowych, ogólnokrajowych protestów, być może w całym Iranie. Czy Izrael powinien być gotowy do interwencji, niezależnie od tego, czy oznacza to wsparcie kinetyczne czy militarne?
Myślę, że wielką pomocą, jaką udzieliliśmy narodowi irańskiemu, były dwunastodniowe operacje w ramach Wschodzącego Lwa. Myślę, że to, co dzieje się teraz w Iranie, przejdzie do historii. Nie wierzę, by reżim miał szansę. To coś, czego wcześniej nie widzieliśmy. Widzieliśmy wcześniej protesty Maszy Amini, widzieliśmy wcześniej Zieloną Rewolucję, kiedy Obama zamiast wykorzystać moment, odwrócił się od irańskiego narodu. Irańczycy mają pełne wsparcie rządu Izraela w swojej walce o wolność, o swobodę. Modlimy się za ludzi w Iranie i życzymy im sukcesu w przywróceniu tego kraju Irańczykom. Irańczycy nigdy nie byli i nie są wrogami Izraela. I myślę, że to są wielkie dni w Iranie i jestem pewien, że ludzie w Iranie odniosą sukces, aby przywrócić. Powiedzmy, że państwo znajdzie się w sytuacji, w której to ludzie kontrolują państwo, a nie dyktatorzy, szaleni ajatollahowie, którzy zamienili Iran w nieszczęśliwy, nieszczęśliwy kraj.
Możliwe, że w tym roku ten reżim upadnie. Chcę poruszyć temat bliższy nam, aferę Qatar Gate. Byłaś pierwszą minister, która wezwała do śledztwa w tej sprawie. To są zarzuty, że bliscy współpracownicy premiera przyjmowali pieniądze z Dohy, aby promować prokatarską narrację w mediach. Powiedziałaś, że sprawa musi być zbadana do końca. Czy to znaczy, że premier też powinien ponieść odpowiedzialność?
Nie, myślę, że ludzie... To dość skomplikowany incydent, w którym zastępca jednego z rzeczników, Eli Feldstein, tutaj w Izraelu jest teraz dobrze znany. Nie wiem, kto jest odbiorcą za granicą, więc nie jestem pewien, czy znają Feldsteina. Feldstein nie był wysokim rangą urzędnikiem, nie był blisko premiera. Fakt, że ten facet opierał się zasadniczo na bardzo ważnych badaniach. To był artykuł, który powstał tutaj w Channel i dwadzieścia cztery, a Abhishek Greensight ujawnił, że zasadniczo robił public relations dla Kataru i ze swoją rolą blisko parlamentu. To jest coś bardzo, bardzo złego i oczywiście wymaga dochodzenia. Ale powiedzieć, że z tego powodu Netanyahu jest w jakiś sposób zamieszany? Słuchaj, Netanyahu rozmawiał z Feldsteinem może przez dziesięć minut w całej swojej karierze. Nie sądzę, że Netanyahu był powiązany ani świadomy tego. Trzeba zbadać, co Feldstein i Ainore robili dla pieniędzy w środku wojny.
Uważam, że to jest bardzo, bardzo złe. I jak wspomniałem, tak, to wymaga śledztwa. Ale nie przeszedłbym od tego, co zrobił Feldstein, do takiego stwierdzenia. To oznacza, że sam premier jest w to jakoś zamieszany, a on nie jest w to zamieszany.
Twierdzisz, że odpowiedzialność ponosi Felster, ale są też inni bliscy doradcy premiera, którzy regularnie z nim się spotykali i mieli dostęp do poufnych spotkań. To błąd w weryfikacji? Czy procedura powinna być lepsza?
Słuchaj, myślę, że w przypadku tego drugiego doradcy nie mamy odpowiednich informacji. To nie doradca, chodzi głównie o Jonathana Uricha. Nie mamy informacji o nim. Ujgur przyznał, że angażował się w promowanie Kataru podczas wojny. Więc jeśli pojawią się informacje, które to udowodnią, to inna sprawa, ale nie mamy żadnych dowodów, że to faktycznie miało miejsce.
Byłaś jedną z pierwszych ministrów, które określiły Turcję jako państwo wrogie. Byłaś bardzo otwarta w tej sprawie i nawet wzywałaś do zamknięcia tureckiego konsulatu.
Zdecydowanie.
Dlaczego to miałoby pomóc?
Spójrz. Bliski Wschód jest podzielony zasadniczo na dwa oddzielne sunnickie sojusze. Jednym z nich jest sunnicki sojusz radykalnego islamu. Katar, Jolani, Syria i Turcja, a drugi to bardziej umiarkowany sojusz. Bahrajn, Maroko, Emiraty, Egipt, Jordania i tak dalej. Teraz E K P to nie jest Turcja, bo Turcja jest jak Iran. Tak, to nie jest demokracja. Liderzy opozycji w Turcji są w więzieniach, dziennikarze, setki dziennikarzy są w więzieniu, nie ma tam żadnej demokracji. A tak przy okazji Erdogan podąża śladami Ajatollaha i zostanie obalony przez naród turecki, nie przez żadne siły zewnętrzne, ale ta ideologia Bractwa Muzułmańskiego, Turcja, Hamas, Jolani, Katar, to jest największe zagrożenie nie tylko dla Bliskiego Wschodu, ale także dla Europy i Ameryki.
Po co zamykać ambasadę lub konsulat? Czy to coś da?
Myślę, że teraz nie mamy aktywnej ambasady w Ankarze. Nasi ludzie z powodu gróźb, z powodu podżegania, spójrz, co się stało właśnie dzisiaj. Mieli konferencję solidarności z Palestyną, z najbardziej zajadłym podżeganiem przeciwko państwu Izrael, porównując Netanyahu do Hitlera. Erdogan i jego ludzie wygłaszają przemówienia, w których mówią, że Izrael nie powinien istnieć i że z woli Boga, tak jak zdobyli Damaszek, zdobędą Jerozolimę. I jedną z lekcji siódmego października jest to, żeby zwracać uwagę na to, co mówią twoi wrogowie. Jeśli wrogowie twierdzą, że nie masz prawa istnieć, mówią to poważnie.
Zerwij więzi, zerwij stosunki dyplomatyczne.
Myślę, że powinniśmy zerwać więzi z Turcją, to państwo wrogie, i uważam też, że to jest jedna z rzeczy, które są bardzo, bardzo ważne. Mamy tutaj kilku starszych doradców z przyjaznej administracji Stanów Zjednoczonych i myślę, że muszą to przemyśleć, jak zamierzają odnieść się do radykalnej ideologii islamistycznej Erdogana i Dżolaniego.
Chciałam o to zapytać, bo prezydent Trump bardzo lubi Erdogana. Wielokrotnie nazywał go swoim przyjacielem podczas rozmów z premierem Netanyahu na Florydzie. Wiemy, że Turcja bardzo chce wysłać wojska do Gazy, a Trump był w tej sprawie niejednoznaczny. Mogą dostać F trzydzieści pięć. Co Izrael zrobi, jeśli Trump popiera Erdogana?
Nie możemy zaakceptować bez względu na wszystko obecności tureckich wojsk w Gazie. To byłaby katastrofa i poważne zagrożenie dla państwa Izrael, ponieważ stawia to siły obronne Izraela i tureckie siły. I może się zdarzyć, że z powodu jakiegoś nieporozumienia lub drobnej sprawy może wybuchnąć wielka wojna, a tego nie chcemy. Mówimy Turkom w Syrii, trzymajcie się z dala od Syrii, a szczególnie południowej Syrii, a jeśli chodzi o Gazę, nawet nie myślcie o wchodzeniu do Gazy. Nie możemy tego zaakceptować bez względu na wszystko, bez względu na wszystko. I jeszcze raz powtarzam.
Może.
Spójrz, mam ogromny szacunek dla prezydenta Trumpa. Był zdecydowanie największym przyjacielem Izraela. Przeniósł ambasadę, uznał wzgórza Golan, zawarł porozumienia Al-Baham, przeciwstawiał się Iranowi i walczył z antysemityzmem. Mam do powiedzenia o Trumpie tylko dobre rzeczy, ale uważam, że popełnia błąd. Bez żadnego. To jest błąd. Erdogan nie jest przyjacielem cywilizacji zachodniej, on igra z Ameryką. To jest podwójna gra.
I w związku z tym prezydent Trump również całkowicie poparł prezydenta Al-Share Al-Jalaniego, jak go nazwałaś. Ostrzegł Izrael, żeby nie ingerował w Syrii. Wzywałaś do wyeliminowania Al-Shary. Czy nadal podtrzymujesz to stanowisko? Tak.
Absolutnie. Uważam, że widzę szare. Tak jak założył Al-Kaidę w Syrii, założył Al-Kaidę, nie zmienił swojej ideologii. Widzieliśmy, co robił z Alawitami, masakrę, straszną masakrę swoją drogą. Alawici są naszymi wrogami. Ale mimo wszystko, nawet wobec naszych wrogów, nie wyobrażam sobie i nie życzę moim wrogom, żeby byli wyprowadzani na ulicę. Szczekali jak psy zastrzeleni w głowę.
Ale uważasz, że siły obronne Izraela powinno wyeliminować, zamordować Al-Sharaka?
Mówię, że on jest wrogiem państwa Izrael. Widzimy małe dzieci z bronią, które krzyczą o Al-Quds i o Gazie. Tak samo jak Syria, jak Hamas. Indoktrynacja, podżeganie, masakry mniejszości etnicznych, czystki Druzów i Alawitów.
Chcę tylko zapytać, czy nadal podtrzymujesz ten komentarz i czy chcesz jego usunięcia?
Myślę, że on jest wrogiem, wiesz, mamy bardzo proste podejście do Sinwara i Nasrallaha. Myślę, że teraz on chce hudny w ramach swojego strategicznego planu głównego. Ale wrogowie Jolaniego są oczywiści. Możemy posłuchać marszu. Mieli uroczystość z okazji rocznicy rewolucji. Cała armia była na ulicach, krzycząc dla Azy i dla Jerozolimy. Więc spójrz, możemy, wiesz, możemy tłumaczyć z arabskiego, rozumiemy ten język i widzimy dzieci, widzimy szkoły. Pod imieniem Muhammada Defa Sinwara i wiesz, to jest tożsamość Bractwa Muzułmańskiego podobna do Hamasu.
Al-Shah nie różni się od Nasrallaha, Sinwara ani innych przywódców terrorystycznych.
On pochodzi z Al-Kaidy i Islamskie Państwo w Iraku i Syrii. Niektórzy ludzie myślą, że zmienił swoją ideologię. Mówię, że to zero, to tylko taktyka i jest to bardzo powszechne. Jeśli znasz islam, jest tam termin taki hudna. To właśnie widzimy. Poznaj islam, poznaj ideologię islamu, zwłaszcza takie ruchy jak Bractwo Muzułmańskie, Al-Kaida, Islamskie Państwo w Iraku i Syrii, Hamas. To wszystko jest to samo. My to rozumiemy, ale osoby spoza tej okolicy nie zawsze pojmują to od razu.
Jako minister do diaspory miałeś poważne konflikty z głównymi żydowskimi organizacjami w Wielkiej Brytanii i Francji. Wiele osób było oburzonych, że zaprosiłaś Tomiego Robinsona do Izraela. Jordan Bardella, ty też się z nim spotkałaś.
To też jest niesamowite.
Czy niepokoi cię wzrost antysemityzmu na prawicy? Tucker Carlson, Nick Fuentes. To rośnie i naprawdę istnieje, prawda?
Wiesz, każdy stan to inna historia. Obecnie w Ameryce największym zagrożeniem jest Tucker Carlson, prawdopodobnie opłacany przez Katar za promowanie. Nagle stał się fanem Sharia Law, stał się fanem Hamasu, mówiąc, że to tylko ruch polityczny. I jest przeciwko wszystkim tym islamofobii i staje się orędownikiem radykalnego islamu. Wracając do Europy, była debata i nadal utrzymujemy kontakt z tą organizacją. Nie, wiesz, mamy przyjazne relacje. Spotkałem się z nimi w zeszłym tygodniu. Przywództwo społeczności żydowskich, w tym Akryfa we Francji, przywództwo i powiedziałem, słuchajcie, To jest nieporozumienie. Oni myślą, że główny problem pochodzi teraz ze skrajnej prawicy. Nie twierdzę, że skrajna prawica nie jest problemem, ona nim jest. Ale głównym wyzwaniem jest radykalny islam. Teraz zwróć uwagę na Australię. Był ojciec i syn z Pakistanu, którzy zostali zindoktrynowani i zradykalizowani, a następnie poszli i zamordowali piętnaście osób. I masz Albanesego i Penny Wong. I żadne z nich nawet nie potrafiło wypowiedzieć słów radykalny islam. Mówią o mowie nienawiści, mówią o kontroli broni, o wszystkim, tylko nie o rzeczywistości i prawdzie.
Myślisz, że to problem? Do pewnego stopnia.
Masz ten sam problem w Europie teraz. Uważam, że trzeba porzucić poprawność polityczną i mówić o zagrożeniu ze strony radykalnego islamu. Jeśli nie możesz tego powiedzieć, nie nadajesz się na stanowisko przywódcze. A Arin, oni mówią o tym wprost, poprawili sposób. Jeśli chodzi o społeczność żydowską, mieliśmy Marinę Le Pen maszerującą ze społecznością żydowską przeciwko antysemityzmowi po siódmego października, wypowiadającą się przeciwko Międzynarodowy Trybunał Karny, wypowiadającą się przeciwko Hamasowi. To są nasi przyjaciele.
Dobrze, w porządku. Amichai Chikli, świetnie było z tobą porozmawiać. Bardzo dziękuję. Dziękuję.